Już w tym roku na naszych komputerach zagości Windows jedenaście. Niestety z uwagi na dość wyśrubowane wymagania sprzętowe system może nie działać na wielu komputerach. Jak przygotować się do aktualizacji i sprawdzić kompatybilność swojego sprzętu? Użyj programu P C Health Check. P C Health Check to aplikacja, którą Microsoft stworzył, by dać użytkownikom sposób na szybkie sprawdzenie, czy ich komputer będzie w stanie obsłużyć Windows jedenaście. Niestety w czerwcu okazało się, że ta po prostu nie działa. Microsoft wycofał ją zatem i dopiero pod koniec sierpnia ponownie udostępnił, chociaż wówczas tylko testerom z programu Windows Insider. Od dziś jednak z P C Health Check znów mogą korzystać wszyscy. Co było nie tak z pierwotną wersją P C Health Check? Tego dokładnie nie wiadomo. Aplikacja z jakiegoś powodu miała problem z wykonywaniem swojego zadania. Po pierwsze, gdy jakieś urządzenie nie kwalifikowało się do instalacji Windowsa jedenaście, nie informowała dlaczego. Po drugie, czasem produkowała błędne komunikaty o braku zgodności na komputerach, które nie powinny mieć z nowym systemem Microsoftu problemu. Po kilku drobnych aktualizacjach programu Microsoft w końcu zdecydował się wycofać aplikację, by dać sobie więcej czasu na jej naprawę. Wygląda na to, że naprawa przyniosła pożądane skutki, bowiem po kilku tygodniach beta testów z aplikacji nareszcie może korzystać każdy. Microsoft udostępnił ją już na swojej stronie internetowej. Jak sprawdzić kompatybilność komputera z Windows jedenaście za pomocą P C Health Check? Przejdź do strony pobierania z bazy oprogramowania serwisu instalki kropka p l i kliknij w przycisk Pobierz teraz. Otwórz pobrany plik i przejdź przez proces instalacyjny. Po instalacji uruchom program P C Health Check. W narzędziu kliknij Sprawdź teraz, aby zweryfikować kompatybilność. Gdy tylko aplikacja sprawdzi, czy Twój komputer nadaje się do instalacji Windows jedenaście, będziesz mógł dowiedzieć się, które z wymagań ten spełnia, a które ewentualnie nie. W tym celu kliknij w przycisk Zobacz wszystkie wyniki. Windows jedenaście zadebiutuje na rynku już piątego października. Jak wspomnieliśmy wcześniej, będzie oferowany użytkownikom Windows dziesięć w formie bezpłatnej aktualizacji. Proces ten będzie prowadzony etapami. Najpierw aktualizacje otrzymają najnowsze z kwalifikujących się do tego urządzeń, a potem w oparciu o modele analityczne uwzględniające kwalifikowalność sprzętu, wskaźniki niezawodności, wiek urządzenia i nie tylko, będzie ona stopniowo wprowadzana na starszym sprzęcie. Zgodnie z przewidywaniami Microsoftu wszystkie kwalifikujące się urządzenia powinny otrzymać bezpłatną aktualizację do Windows jedenaście do połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.